Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Rothgar, a to jest taki filmik informacyjny, że można powiedzieć, że tak jakby wracam na YouTube, tylko że po prostu nie zdobyłem jeszcze swojego komputera, ale nie wiem, chyba na początku grudnia powinien go już mieć, albo troszkę później, nie wiem. W każdym razie ja wam powiem wtedy, kiedy zdobędę nowy komputer. I jak pamiętacie, ostatni live to był 7 miesięcy temu, czyli w kwietniu, z gry Wiedźmin 3, dodatek Krew i Wino. No i pewnie się zastanawiacie, dlaczego po prostu tak sobie skończyłem live'a i więcej już nie robiłem. I dlaczego usunąłem wszystkie, no prawie wszystkie filmy, które nagrałem i zapisy live'ów. Bo po prostu no te live'y były, ciągle była pikseloza, nie było nic z tym zrobić. Strasznie mnie to denerwowało, no i wielu osobom to też denerwowało. Mam nadzieję, że wrócę jak najszybciej na tego YouTube'a. Także dla tych, co nie wiedzą, to spokojnie, nic mi nie jest, ja żyję. Powinienem niedługo wrócić. No i usunąłem, albo nie, co ja gadam. No i ten... To było trochę dziwne, że tak od razu odszedłem. Znaczy odszedłem, zrobiłem sobie przerwę taką niby od kwietnia taką i po prostu sobie odszedłem. <clears throat> Także komputer już powinienem niedługo dostać i jeszcze zastanowię się, w jaką grę będę grał. Ja prawdopodobnie będę streamował Skyrima albo Call of Duty 4. Jeszcze zobaczymy w każdym razie. Mam nadzieję, że jeszcze nikt nie jeszcze wszyscy nie odeszli z tego kanału. Tam dodałem już nowych moderatorów i to chyba wszystko na tyle, co chciałem powiedzieć. Także dzięki za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, a także subskrypcję, jeśli jesteście nowi. Trzymajcie się, do usłyszenia i pa pa, do zobaczenia na live'ach.